O! O!
Ja pierdolę.
Cześć, siemanko.
Jesteśmy...
Niedzielny poranku.
Siema. Jesteśmy...
Jesteśmy na Zadupiu.
W Bełchatowie jesteśmy.
Nie ma się tu gdzie wysrać.
Dasz mi kawałek? No weź.
<laughs> No.
No weź. Kurwa.
<laughs>
Smakuwa. Wyskakuj z jedzenia.
Na cmentarz zawieźli.
U nas też nie ma kibla, a pizzę dowiodą.
Jak porównał.
Co, pizzę, kebaba, burgera.
Zabawy w kuli. O. No i od razu przeszedłem. Dzisiaj w odcinku zwiedzamy Skarżysko. Jo. Kebabik. Pierdolę kebaba.
Mhm. Skoro Stachak nagrywa śniadanko.
<laughs> Słuchajcie vlogu, pierdolę kebaba.
O! O! O!
Wojtula daje fula. A, bo ja miałem tam. <laughs> Nie wyrobił chłopak.
Ale dobry błąd. Jest. Dobra. Zawijamy.
Aha. Ty k***a żeś zasłonił kamerę. <laughs> Ja pierdolę.
Coś mi się wydaje, że zaraz koci.
Dawaj to, bo zjebę nos.
O ja!
No.
Nie!
Ja dupia.
Nie, ja tego nie...
Ale k***a ledwo złapałem. Ja pierdolę. <laughs>
Tak.
No i się stało.
Wykrakał k***a.
Ja gorszy od jebanego skuterkida.
<laughs>
Poświęciłem tarczę.
Poświęciłem tarczę. Ten prawie łeb nas je.
Dobra, zgaduję, że nic nie widać, ale koniec tego pięknego dzionka. Żegnam wszystkich, dobranoc!